Jest, że trzeba, <laughs> trzeba jednak jeszcze jedną zmianę wprowadzić. Ta zmiana jest na tyle pozytywna, że dostaliśmy uzupełnienie subwencji ogólnej dla jednostek samorządu terytorialnego, czyli w rozdziale siedemdziesiąt pięć osiemset dwa otrzymaliśmy środki w paragrafie dwadzieścia siedem pięćdziesiąt na uzupełnienie dochodów gmin. Ja chciałbym je, bo oczywiście nie wykorzystamy już tych środków, ale przerzucimy je później na, przy zamknięciu budżetu na wolne środki. Ulokować w paragrafie w dziale osiemset jeden, rozdział osiemdziesiąt dwieście jeden, sto jeden, przepraszam, i paragraf czterdzieści dziesięć, to jest oświata, ogólnie oświata, tak? Myślę, że na to oświatę i tak nam będzie w następnym roku y, potrzeba, a jeśli nawet y, budżet, który przyjmiemy, bo budżet jest zaplanowany jak zwykle, y, pozwoli na to, to będziemy mieli to jako wolne środki i wtedy możemy albo je przeznaczyć na inwestycje, albo ewentualnie na spłatę kredytu, jak to y, czynimy. I to tyle. To taką, taką, taką chciałbym y, y, wnioskować. Ja mogę po...
Jaka to jest kwota?
To jest kwota sto pięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt osiem złotych.